Siema, witam w drugim parcie. Niestety mi przerwało. No, dlatego podzielę na party, dlatego jeszcze raz karty Riera, Arteta, Navas, Pepe Reina, Gignac. Oj, sorry. I Vincent Kompany, fans, favor, fans favorite. Drugi booster. Sorry jeszcze raz, że przerwało i... Ale fajnie otwarłem. Tak. Igora, Igor Akinfeev, Buffon, Chiellini, fans favorite, super. Yy, Gregory van der Wiel, van der Wiel, sorry. Mellberg i Rooney. Mellberg, pamiętam, był na kartach z Euro. Dobra. Jeszcze raz, trafiliśmy dwie fajne karty w dwóch boosterach. Dwa fansy. Przy okazji sprawdzę, fans, fa, fans favorite występuje jeden na siedem paczek. No, czyli dobrze. Dwa boosterki, dwa fans favorite, dwa, dwa fans favority, Juventus i Manchester City. Statystykami lepszy jest, jest Vincent Kompany. Vincent powiedziałem, bo po francusku, bo po francusku tak się czyta. No. A Giorgio Chiellini. Aha, i tutaj jest taka ta. Większość y, youtuberów o kartach czyta Chiellini, a to jest Giorgio Chiellini przez K. Chiellini. Taka ciekawostka mała. No i trochę bazówek jak zwykle. Dobra, to by było na tyle. Tu był PaniniFan kropka p l. Sorry jeszcze raz, że przerwało. To jest druga część. Aha, jakby to nagrywam przez Androida. Dobra. To tu PaniniFan kropka p l i cześć.